Cześć kochani, dzień dobry, z tej strony Magda, a to są nowe tajemnice Simów. Bardzo miło mi ogłosić, że naszą ankietę w tym miesiącu wygrał temat bugów w Bridgeport. Bez zbędnego przedłużania, bo tych bugów jest naprawdę dużo, zaczynajmy. Bridgeport było miasteczkiem, które zostało dodane do gry The Sims 3 z trzecim dodatkiem, czyli po zmroku. Zarówno Bridgeport, jak i sam dodatek były w założeniu bardzo ambitnymi przedsięwzięciami. Miasto było, jak na Simsy, bardzo duże. I nie bez przyczyny mówię miasto, a nie otoczenie, bo Bridgeport było prawdziwym, dużym miastem. No oczywiście zdarzały się też zwykłe domy, ale ta najważniejsza część to po prostu taka kwintesencja metropolii. Drapacze chmur, kluby nocne, celebryci, wampiry. No może to ostatnie nie do końca jest kwintesencją dużego miasta w realnym świecie, no ale rozumiecie, działo się. Jednak po uruchomieniu trójki z zainstalowanym nowiusim dodatkiem wielu graczy doświadczyło dość nieprzyjemnych błędów i bugów w swojej ulubionej grze. Akurat do bugów w Simsach jesteśmy raczej przyzwyczajeni, ale niestety jakość i przede wszystkim ilość pozmrocznych bugów była olbrzymia. Szukałam w internecie opisów tych błędów i listy z błędami i sposobami na ich naprawę ciągnęły się prawie w nieskończoność. Niektóre bugi były małe i irytujące, jak ja, inne psuły radość z rozgrywki prawie całkowicie. Niestety wielu rzeczy, o ile nie wszystkich, nie mogę Wam pokazać, bo od całej afery minęło już ponad 10 lat. I cóż, wszystkie bugi udało się już załatać. Przykładem takiego sławnego buga był apartament, w którym nie dało się budować, o którym mówiłam w jednym ze starych odcinków Tajemnic Simów. Owszem, nie dało się w nim budować, ale dawno temu. Teraz, jeśli macie zaktualizowaną grę, na przykład ze Steama albo Origina, to możecie zagrywać się w Bridgeport bez prawie żadnych przeszkadzajek. I teraz przedstawię Wam najciekawsze, najbardziej irytujące i najbardziej psujące rozgrywkę bugi, które można było odnaleźć w Bridgeport. I nie tylko, bo niektóre po prostu mają dodatek w innych otoczeniach też, no tak gwoli ścisłości. Po zmroku do gry dodano system sławy oraz karierę aktorską. Kiedy nasz sim aktor wybierał się na przesłuchanie do roli, wokół budynku zbiera się rozemocjonowany tłum.
Aktor przebywa tam jakiś czas, ów rozemocjonowany tłum dalej jest tam zebrany. Nasz sim wychodzi, udaje się do domu, a tłum, no cóż, dalej przy wejściu do budynku i dalej rozemocjonowany. Problem sprawiały też zwykłe miejskie taksówki i inne samochody. Okazało się, że gra tworzyła coraz to nowe pojazdy, te do dojazdu do pracy, limuzyny, taksy, ale ich nie usuwała. Po pewnym czasie pojazdów w mieście było stworzonych na tyle dużo, że komputery nie wyrabiały. I klops. Gra lagowała, a później w ogóle odmawiała jakiegokolwiek posłuszeństwa. Skoro w grze mamy drapacze chmur, to tylko simowie masochiści o stalowych płucach chcieliby wdrapywać się do swoich penthouse'ów schodami. Na szczęście od czego są windy. Oprócz tego, że do Barabara oczywiście. Po pierwsze coś, czego nie naprawiono. Aby wejść do windy, simowie bawią się w jakąś dziwną grę, którą można by nazwać kto najdłużej będzie pakował swój cyfrowy tyłek do windy. Co najgorsze, wejście do takowej to tylko sam początek problemów. Później simowie muszą nie utknąć w szybie windy. To nie tylko psuje naszego sima, który utyka w limbo, ale psuje też Bogu zasuwane drzwi winną windę. Jednak windy to nie jedyne miejsca, w których radośnie utykali nasi simowie. Okazuje się, że mieszkańcy Bridgeport są zapalonymi wędrowcami górskimi. Problem jest taki, że niestety, kiedy sim już jakimś cudem na pagórek się wdrapał, to już tak łatwo z niego nie zlezie. Tak łatwo to znaczyło często nigdy. Jednak to oczywiście nie wszystko. Jeśli próbowaliśmy wyburzyć pustą parcelę i to dalej da się zrobić, co samo w sobie jest dziwne, jeśli mam być szczera. Parcela robiła puf i znikała w ogóle. A i na pustą parcelę nie dało się wprowadzić żadnej rodziny. Dlaczego? Bo tak, nie interesuj się. Poza tym niektóre domy zapadały się pod ziemię. Ot tak. Mało tego, niektóre domy całkowicie znikały z widoku miasta. To znaczy one dalej tam były, po prostu nie było ich widać. Zresztą nie tylko domy znikały. Znikały też ikonki parcel. Przejdźmy do trybu kupowania. Wyobraźcie sobie, że macie ochotę posłuchać muzyki ze swoich nowiutkich ściennych głośniczków. Chcecie potańczyć, bailando i te sprawy. Puszczacie więc muzykę klubową, a z głośników zaczyna sączyć się Vivaldi albo inny Bach. No dobra, myślicie, to może jazz? Nope. Chopin i Mozart. Z głośników ściennych zawsze leciała tylko i wyłącznie muzyka klasyczna. Znalazłam też informację uzupełniającą odcinek o tym dziwnym apartamencie, w którym nie dało się umieścić żadnego obiektu. Już wiem, kto jest winowajcą. Oto on. Ten okropny, paskudny balkon. A tfu! To z jego winy w apartamentach z balkonem nie dało się budować. No, chyba że akurat wpisaliście Move Objects On Także ten problem rozwiązany. Wiecie, co lubiłam w trójce? To, jak zmieniał się nastrój naszych simów. Lubiłam też, jak simowie się uczyli, a miarka nad ich głowami zapełniała się na zielono. Niestety liczne bugi pozbawiły nas i tego. Simowie mieli też problemy, aby ruszyć jakikolwiek inny licznik. Licznik kontaktów? On też się zablokował, przez co Simowie przechodzili drogę przez mękę, aby zdobyć przyjaciół. To w sumie kwintesencja życia. A może to dlatego, że z gry zniknęła nagle i niespodziewanie możliwość nauki charyzmy? Nie działa też system oceny pracy, także arrivederci podwyżko i awansie. Jeśli zatrudniasz pomoc domową, to niestety też możesz spodziewać się zawodu. Lokaj albo nie przyjdzie wcale, albo przyjdzie i nie wyjdzie, ale w domu nie zrobi nic. Podobno najczęściej chodzili sobie po prostu w górę i w dół po schodach. Podobnie pokojówka. No i miksolog. Naliczono, że około 50 NPC-ów nie wykonuje pracy, do której zostali przydzieleni. Także jak na takiego trafiliście, no to macie pecha. A jeśli macie dużą wannę i ona się wam zepsuje, to wtedy nie dzwońcie po złotą rączkę. On zginie. Nie żartuję, on ginął za każdym razem. Żeby było ciekawiej, niektórzy gracze narzekali na klona swojego Sima, który wędrował sobie po mieście. Podobno klonowanie zachodziło, kiedy Sim odwiedzał bibliotekę. Simowie nie mogli też odwiedzać supermarketów i łowić ryb. To oczywiście nie wszystko. W opisie podlinkuję wam stronki z listą bugów. Może znajdziecie tam inne bugi, które was zainspirują. Ciekawym było też to, że pojawiły się pewne mechaniki, które gracze podobno mylnie wzięli za bugi. A EA mówi, że nie, to wcale nie są bugi. To tylko takie mechaniki. My je wprowadziliśmy celowo. Serio. Najciekawszym przykładem tego zjawiska jest intensywne wymiotowanie, gdy w pobliżu pojawia się wampir. Tak, to brzmi całkiem normalnie. Każdy tak robi. Inna zmaszczona rzecz, która podobno nie jest bugiem, to spore utrudnienie w pracy łowcy duchów. No i tu znowu pierwsze skrzypce grają windy. Jeśli duch uda się za ścianę do windy, to niestety nie uda się nam go złapać. Tu ten, ależ oczywiście nie bug, naprawiono tak, że gdy gra wykryje jakiegoś ducha uciekiniera, to zespawnuje kolejnego, już nie tak kłopotliwego duszka. Kolejna rzecz, plazma, czyli pokarm wampirów psuje się bardzo szybko. Wytłumaczono to tym, że plazma jest szybkim daniem, którego nie można schować w lodówce, więc psuje się szybko. Okej, spoko.
A podam Wam taką ciekawostkę. Ostatnio przeczytałam książkę Kiedy umrę, zjesz mnie kocie, napisaną przez jedną z moich ulubionych youtuberek i na pewno moją ulubioną właścicielkę domu pogrzebowego, Caitlin Doughty, prowadzącą kanał Ask a Mortician. No i ona napisała w swojej książce, że były badania, które pokazują, że od osoby kopniętej w kalendarz można przetoczyć krew żywej osobie jeszcze 6 godzin od ustania funkcji życiowych tej oczywiście pierwszej osoby, tej kopniętej. Ciekawe, nie? Jeszcze tylko tak napomknę, że w sumie zastanawiając się i tworząc ten odcinek, jak do tej pory nie trafiłam, przynajmniej grając teraz na wymiotujących simów i te inne problemy, które niby nie były bugami. Plazma też się aż tak szybko nie psuje, więc no cóż, wnioski wyciągnijcie sami. No ale wróćmy do odcinka, a właściwie do puenty odcinka. Jak widzicie, czasem proces tworzenia dzieł przerasta twórców. Jedna rzecz dodana do tak skomplikowanego utworu jak gra komputerowa, a tym bardziej tak rozbudowana gra jak Simsy, może zadziałać jak efekt motyla. Dlatego gry są długo i dokładnie testowane. Dlatego czasem data ich premiery jest przeniesiona. A i tak bardzo często produkt finalny daje wiele do życzenia. Tak na ciebie patrzę, Cyberpunku. Te kilka błędów, o których Wam dzisiaj opowiedziałam, to właściwie przykład takiego niedopracowania i niedotestowania. Ogólnie policzyłam z tych list, że różnych błędów wystąpiło ponad 300. Tak więc, jak widzicie, tworzenie gier to nie jest taka łatwa sprawa. No i dziś to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia. Wpadajcie na moje społecznościówki, linki macie w opisie. W opisie macie też ankietę dotyczącą nowego odcinka. Chcę przygotować go wcześniej, bo na początku września mam urlop i chcę zrobić w jego czasie wyłącznie nic. Tak więc do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa i cześć!